Kurwa. Czemu to jest rozjeba... O!
No jednak znalazłeś portal gdzie trzydzieści.
Są dwa. No widzisz. Dobra, nie zjebać nic. <laughs> Będzie dobrze. Mm. Się boję trochę na tyle łóżek, tak szczerze. Mam siekierkę na wykończeniu. Kurwa, przecież nie patrzałem. I ile was? Kurwa, trzech. Wy kurwy głupie. No i jeszcze mi siekierka przez nich padła. Ty kurwo głupia. Ale troluję. Jeszcze perczuję chyba smok mi. Nie jednak. Ledwo.
Ale ci kurwa naprawdę nie fart.
Dobra, nie muszę marchewek mieć już. Perczuję? Nie no kurwa, przecież to jest troll. No dobra, i tak nie perczuję. Kolejny? Dobra, muszę perłę cyknąć. Szybko zjeść.
Czy nawet się na nie nie patrzysz za bardzo.
W ogóle nie patrzę, kurwa. Dwa! Nie no, pa jak mi strollowały, kurwa. No co to było?